Zmarla mama Olafa Lubaszenki Asja Lamtiugina grala serialu Czterej pancerni i pies. Jeszcze pod koniec zeszłego roku Olaf Lubaszenko chwalił się zdjęciem z urodzin swojej mamy Asji Lamtiuginy. Niestety czas pokazał, że było to ich ostatnie zdjęcie. Asja Lamtiugina urodziła się w tysiąc dziewięćset czterdziestym roku w Zarach. Była polska aktorka pochodzenia rosyjskiego. Grała w Teatrze Współczesnym imienia Edmunda Wiercińskiego we Wrocławiu, a także w Teatrze Dramatycznym w Białymstoku. Można ją było zobaczyć w wielu filmach i serialach, między innymi Chłopaki nie placza, Pan Tadeusz czy Czterej pancerni i pies. Dalsza część artykułu pod materiałem wideo. Olaf Lubaszenko w piątek udostępnił na swoich mediach społecznościowych czarno-białe zdjęcie z mama. W poście przekazał smutne informacje o jej odejściu. Wiadomość najsmutniejsza ze smutnych. Dziś odeszła moja kochana mama, dziękuję za twoja bezwarunkowa miłość. Do zobaczenia, mamo, kocham cię, napisał pod zdjęciem Olaf. Pod postem aktora zaczęły spływać słowa wsparcia. Liczni znajomi, w tym między innymi Borys Szyc, Monika Olejnik i Edyta Bartosiewicz, a także fani przesyłali całej rodzinie wyrazy współczucia. Ściskam cię brachu, moje kondolencje Olafku, Olafie współczujemy, Olafku bardzo współczuję, bardzo przytulam ciepło, skomentowali pod postem celebryci i fani. Asja Lamtiugina zmarła w wieku osiemdziesiąt trzy lat.